Śmierć Barbary Skrzypek i kontrowersyjny order, polityczna burza, sekrety P R L i pytania bez odpowiedzi. piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku polską politykę wstrząsnęła śmierć Barbary Skrzypek, bliskiej współpracowniczki Jarosława Kaczyńskiego i strażniczki tajemnic spółki Srebrna. Trzy dni wcześniej przesłuchiwano ją w sprawie nadużyć finansowych PiS, co wywołało lawinę spekulacji, czy stres ją zabił, czy ktoś chciał ją uciszyć. Opozycja oskarża rząd Tuska, ten ripostuje, a prezydent Andrzej Duda pośmiertnie nadaje jej Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski za zasługi dla państwa. Decyzja ta rozpala emocje, kim naprawdę była Skrzypek, patriotką czy reliktem P R L. Jej przeszłość w cieniu komunistycznych premierów i brak akt w I P N tylko podgrzewają spór. Barbara Skrzypek przez dekady pozostawała w cieniu, ale jej wpływ na polską politykę był niezaprzeczalny. Jako zaufana współpracowniczka Jarosława Kaczyńskiego zarządzała biurem PiS i zasiadała w kluczowych strukturach spółki Srebrna, która miała wybudować w Warszawie dwa wieżowce, projekt budzący kontrowersje od lat. dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku została przesłuchana przez prokuraturę w tej właśnie sprawie. Rozmowa trwała cztery godziny i dotyczyła domniemanych nacisków politycznych oraz nieprawidłowości finansowych. Trzy dni później, piętnastego marca, Skrzypek zmarła w swoim mieszkaniu na warszawskim Wilanowie. Oficjalna przyczyna: zawał serca. Ale politycy PiS, z Kaczyńskim na czele, natychmiast wskazali winnych, rząd Donalda Tuska i prokurator Ewę Wrzosek, która prowadziła śledztwo. Zaszczuli ją grzmiał Kaczyński, sugerując, że stres po przesłuchaniu doprowadził do tragedii, choć brak na to dowodów. Pogrzeb Skrzypek, który odbył się dwudziestego drugiego marca w Gorlicach, jej rodzinnym mieście, stał się wydarzeniem politycznym. O dwunastej i piętnastu setnych w Bazylice Narodzenia N M P odmówiono różaniec, po czym odprawiono mszę żałobną. Kondukt ruszył na cmentarz parafialny, gdzie złożono ciało zmarłej. Wśród żałobników pojawili się prominentni politycy, Jarosław Kaczyński, wyraźnie poruszony, oraz prezydent Andrzej Duda. To właśnie Duda ogłosił, że Skrzypek zostaje pośmiertnie odznaczona Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, jednym z najwyższych państwowych wyróżnień. Za wybitne zasługi w służbie państwu i społeczeństwu brzmiało uzasadnienie.
Order wręczono rodzinie podczas ceremonii, ale decyzja ta zamiast uhonorować zmarłą, wywołała falę oburzenia i pytań. Czy Skrzypek, związana przez lata z administracją P R L, zasłużyła na takie wyróżnienie? Jej życiorys budzi wątpliwości. Urodzona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku w Gorlicach, w wieku dwudziestu jeden lat rozpoczęła karierę w Urzędzie Rady Ministrów P R L, pracując u boku czterech komunistycznych premierów, Józefa Pińkowskiego, Wojciecha Jaruzelskiego, Zbigniewa Messnera i Mieczysława Rakowskiego. Była protegowaną generała Michała Janiszewskiego, bliskiego współpracownika Jaruzelskiego, człowieka szkolonego w Z S R R i podejrzewanego o związki z sowieckimi służbami. Po upadku komunizmu Skrzypek przeszła na stronę Kaczyńskiego, stając się filarem jego politycznego imperium. Od sekretarki Jaruzelskiego do prawej ręki Kaczyńskiego ironizują krytycy. Europoseł Bartosz Arłukowicz pytał na X, za jakie zasługi społeczne, panie prezydencie? Czy praca dla P R L i PiS to służba państwu? Z kolei dziennikarka Beata Czuma pisała, mój tata, więzień komunistów, dostał ten sam order co Skrzypek sekretarka Jaruzelskiego i Kaczyńskiego. To obrzydliwość. Sprawę komplikuje fakt, że informacje o przeszłości Skrzypek zaczęły znikać. Wczoraj ktoś edytował Wikipedię, usuwając dane o jej współpracy z Pińkowskim, Jaruzelskim, Messnerem i Rakowskim po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Czyja to robota? Pytał użytkownik X. Brak jej akt w I P N również rodzi spekulacje, czy zostały wyczyszczone przez służby P R L, R P, czy może ludzi PiS. Kancelaria prezydenta broni decyzji Dudy. To osoba, która przez lata wykonywała ważną pracę państwową, wspierając jedno z kluczowych ugrupowań. Działała w cieniu, ale jej wkład był ogromny, mówiła szefowa kancelarii. Jednak dla wielu to za mało. Taniec na grobach, piszą komentatorzy, zarzucając PiS wykorzystywanie tragedii do politycznej walki. Rząd Tuska odpiera ataki, wskazując, że Kaczyński nie ma dowodów na swoje oskarżenia, a przesłuchanie odbyło się zgodnie z prawem. Co naprawdę zabiło Barbarę Skrzypek? Choroba, o której wspominał Kaczyński, stres po przesłuchaniu, a może naciski ze strony dawnego szefa. Teorie spiskowe mnożą się, ale prawda pozostaje niejasna. Jedno jest pewne, jej śmierć i order od Dudy na długo podzielą Polaków. Czy była lojalną patriotką, czy pionkiem w grze służb i polityków? Odpowiedź może leżeć w jej mieszkaniu, do którego, jak twierdzą źródła, Kaczyński miał klucz. Bliskim zmarłej składamy kondolencje, ale pytania o jej życie i śmierć wciąż czekają na wyjaśnienie.